Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach. Jak wspominałem w poprzednim odcinku, uznałem, że no po prostu przeniosę się na <clears throat> inną wersję Minecrafta, na oryginalnego Minecrafta, bo tam miałem, mówię, straszne lagi, tutaj nie mam. <clears throat> I sorry za tak delikatną chrypkę, ale trochę chory jestem. Jak sami zaraz zobaczycie, że tutaj nie mam kompletnie w ogóle problemów z jakimikolwiek lagami czy coś. Poczekajcie chwilę. Dobra, już chyba git jest. Tylko nie wiem, jak będzie z jakością. Bo wcześniej jak nagrywałem, to była słaba jakość dosyć. <clears throat> Starałem się to zmienić, ale no mówię, jeszcze nie jestem aż tak obeznany w OBS-ie, jak oglądam te filmiki, <clears throat> tutoriale, że tak powiem. To 2 po 3 idzie moim zdaniem to zrozumieć. Dobra, drewno mi wystarczy. <clears throat> To lecimy przed siebie. Najgorsze jest to, że trzeba znowu zacząć od początku. Spierdalaj, spierdalaj! No. Że tak, to no pewno. Dobrze, że waypoint jest. Nie chcę się zbierać od nowa czy drewna.
Próbuję to... Dobra, nie zbiorę, nie zbiorę, nie zbiorę. Tędy pójdę, tędy, tędy, tędy. W ogóle... Czekajcie chwilę, zmienię tekstur packa, bo... Tak. Ciekaw, czy ktoś w ogóle, kto ogląda teraz Minecrafta, w ogóle pamięta tego youtubera z K1. Tak miał jeszcze swój serwer Wojny Gildii. To były takie już początki dopiero, jak się zaczynały te wszystkie serwery, Wojny Gildii i tak dalej. To Skaw jeszcze by i te sprawy. Jezu, ale raczej. Mam się już zbiera. Zero jedzenia, zero nic. A z królików chyba nic nie leci. No, na nowszej wersji Minecrafta to leci na 1.15, coś takiego. Ale nawet jakichś zwierząt kompletnie żadnych nie ma. Dobra. Ale jedzenie nie mam, jest. Więcej w jaskini nie mogę, bo zaraz zginę z głodu.
To ja w ogóle mam tego grzyba. Ani na bagiennym, ani na jakimś mushroomowym biomie nie byłem. O, o, kaczka, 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 gdzie? Where? Jaki ja mam poziom trudności ustawiony? Normal. No, Enderman to jest. A to jest jakiś kompletnie zero mobów. To ja kurwa zaraz wykraczę i będzie fajnie. Ogra słyszę chyba. O, szkielet jest pierwszy. Ale serio, no trochę ten tak przypał, kurwa. No dobra, jednak są. Jednak są. A w tej chwili taka ilość tych mobów wystarczy. O, jest kaczka. Dobra, nie chcę tu na razie walczyć, bo zaraz zginę. Mam nadzieję, że on nie wyjdzie w żaden sposób. O, dobra, świnkę widzę. Mamy kanion. O, bagienny biom. Mnie to cieszy, bo tam, z tego co pamiętam, duża ilość zawsze było mobów, świnek. Wilkołak! Zapomniałem, że jestem na tym. Pierdalaj. Pork chop. Dobra. Jest, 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 jest.
Nie mam na razie co zrobić. No nie ucieknę, bo mam tylko 3 jedzonka. Dobra, jak zginę, to zginę. Nie, to się tutaj wrócę. No dobra, jedno serce. Golem. Jeśli szkieleta słyszę, to się już nie zapuszczam tutaj. Creeper. No to ten, wracamy. Narzekałem na brak mobów. Nie, ale chyba na tamtej wersji i tak było ich więcej. Muszę jakiegoś moda pobrać, który po prostu mi utrudni jakąś tę grę, bo to już żelaznym setem, no to już bym sobie dawał na spokojnie radę. Jezu, myślałem, że to jakiś mob. W ogóle zapraszam Was do oceniania filmików, do łapkowania. Proszę o subskrypcję, bo duża ilość osób ogląda moje filmiki, a nie subskrybuje. Wiele czasu wam to nie zajmie, ale wiecie, mnie bynajmniej zmotywuje, bym poprawił swoje nagrywanie. Bo wiem, że pierwszego sortu nie jest, bo duże straszne przerwy pomiędzy tym, jak mówię, dużo pustego soundtracku. Ogółowo też uznałem, że dobrą decyzją będzie Dać jakąś muzykę w tle. Dobra, zginął, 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 zginął. Jeden strzał i koniec. O Jezu, gdzie jest ten księżyc? A to jest księżyc, tak? Dobra. Chociaż pewnie z itemkami mogę się pożegnać, ale... Nie, pewnie po takim czasie już zniknęły. W ogóle komentujcie, co tam u was. Co poprawić w filmikach. Dajcie jakieś rady, nie wiem, co wam się nie podoba, co się podoba. Nie wiem. A jak zrobić, jak nagrywać, żeby was to ciekawiło? Szczerze powiedziawszy, no gra jak gra, ale no, moja dykcja no, pewnie jest zbyt ciekawa, no to co mówię, nie mówię na niczym ciekawym. Więc nie wiem, doradźcie <clears throat> jakiś temat czy coś, o czym mówić, co was interesuje, o czym się mamy powiedzieć, na przykład, nie wiem, sądzę o tym, co sądzę o tamtym. W ogóle zobaczcie, jeszcze czasu zostało jeszcze 10 minut, a ja przez większość czasu próbuję odzyskać ten. No, to chyba ciekawie. O Jezu. A z tym, że nie mam mobów w nocy, to jednak wyczekałem, bo to trochę potrzebowało czasu, żeby się zrespiło. Ale jeszcze nie zauważyłem mobów z Mob Creature w ogóle.
I z... Znaczy nie, dobra. Z Divine RPG jeszcze już ten, już widziałem, bo to jedynie są z Divine RPG. Ja tylko jakoś tak. Miecz, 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 miecz. To jest ten miecz. Dobra, stone miecz. Tak mam. Grzybki sobie wezmę, to jak czerwone muchomorki znajdę, to sobie zupkę zrobię. O. Kurwa. Jezu, ja myślałem, że to jakiś krokodyl czy coś, aligator, a to ryba. O chuj. Konkurencję mam na rejonie. Dobra. Tak, to są początki, kamienie trzeba wykopać. Piec sobie ustawimy, przepalimy mięsko, żeby mógł biegać i no, szukamy jakiegoś miejsca, gdzie się osiedlić. Tutaj niestety wiosek nie mam. W sensie wiosek, że z tego modu, jak on miał military? Nie. Jakoś tak to było. Nie pamiętam dokładnie. Dobra, zrobiłem siekierę, nie kilo. To wszystko wasze wina. To. Pyk, pyk. Jeden, dwa, trzy. Patyki. Dobra, jeszcze trochę strony się przyda. W ogóle jestem ciekaw, jak się mi komputer zachowa, jak wejdę tutaj do endu, bo z tego, co zauważyłem, nawet ciekawy tutaj jest end. O! Nie lubię.
No, End ogółowo jest strasznie zmodyfikowany tutaj. O, dom wiedźmy. Ciekawe, czy wiedźma będzie. I nigdy się jeszcze z tym nie spotkałem, żeby w domku wiedźmy była wiedźma. Nie wiem, czy wy się z tym spotkaliście, ale ja się nigdy z tym nie spotkałem. To się przyda, to się przyda. Ale grzybki przygarnę. Ale dynka, że świnek nie ma. W ogóle żadnych struktur mi się nie regenerują, bo tu mam trochę inną paczkę modów niż tam, bo tam grałem na czyjejś, a to jest moja. Tutaj sam już to robiłem, pobierałem wszystkie mody. I trochę słabo, że tutaj jeszcze żadnej struktura mi się nie generowała, w sensie zamek czy coś. Bo dużo nowych dungeonów ogółowo w mojej paczce modów jest. I no. Ale jak sami widzicie, tutaj w ogóle kompletnie brak jakichkolwiek lagów. No teraz jaki był, bo tutaj już się tam większy ten generował. Ale też z nie Diviner RPG, tylko z jest, jak się nazywa. No to co tutaj, nowe zwierzęta i tak dalej. Nie, nie mogę sobie przypomnieć. Ale no, są tylko króliki, bo jeszcze na 1.7.10 nie było w ogóle królików. Że w sensie, że nie, zero królików jakichkolwiek. To były kiedyś pobrała właśnie mody. To jedynie co z tego właśnie. O, Mo Creature. To ja tutaj zauważyłem, że są tylko i wyłącznie króliki.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
A, jeszcze te barany są. Ale no to tak czy siak to jest strasznie mało.
Węgiel na propsie przyda się zawsze, level się też przyda. Tutaj, o, tutaj mam iron. O, tu się struktury mi generują. Iron też się przyda. Złoty też się bardzo... Złoty też. Złoty miecz też się bardzo przyda, bo z wilkołakami. Oni mają chyba tam 40 HP i no, dosyć trudna walka jest z nimi. Że o ile się nie ma złotego miecza. A jeżeli złoty miecz, to jakoś lepiej trudności nie sprawiają. To tyle problem, że ten złoty miecz szybko pada. Dobra. Tutaj chyba się osiedlimy tak na pierwszy raz. Na pewno muszę zdobyć dużą ilość surowców, żeby się gdziekolwiek osiedlić czy coś. Żeby coś w ogóle zacząć. I to jest właśnie problem w moim nagrywaniu, taka martwa cisza w pewnym momencie, gdzie nie wiem, co powiedzieć i to sam wiem z doświadczenia, jak ja oglądam, że to nie jest dosyć ciekawe. Więc dlatego no, staram się, Jezu, pytam się was, o czym chcecie, żebym się wypowiedział, czy coś, żeby nawinąć jakiś temat. Bo w pewnym momencie już zaczynam gadać o naprawdę takich głupotach. Czasami aż to, jak to oglądam, to głupio. Jedyny minus to, że nie mam już szczerego łóżka i tutaj się będę musiał bardzo pilnować, bo jak zginę, to no, będę musiał znowu tutaj biegać. A no, szczerze to po prostu mi się nie chce. Duża ilość żelaza jest w tych lipach. Dobra, na razie tu się nie wyleczałem. Tutaj mam żelazo. Już zaraz chyba dzień minie.
Waiting for the final gates to open.
No, czas minął. Dobra, szczerze to jeszcze jakieś 5 minut bym to. Do 3, jest teraz 13:24, no to 30 równo. Też nie, to by trwało 30 minut. No dobra, jeszcze za jakieś 3 minuty staram się to zrobić. No ewentualnie może by nagrać od razu drugi odcinek, dwuczęściowy, tak jak grałem. Dobra, to mi się nie przyda. To przyda. Irony. Fajrat. Dobra, oświecę sobie jeszcze tutaj teren. Zakończę ten odcinek i po prostu przejdę od razu do nagrywania drugiego i będzie dzień po dniu jakiś odcinek. Ogólnie to staram się nagrywać codziennie, ale no, w pewnym momencie mi to nie wychodzi, bo też nie zawsze jest czas, żeby to nagrać i tak dalej, się ma ważne jeszcze jakieś sprawy. Więc no. No dobra, prawie mamy seta. Seta sobie jeszcze filmy. Ile mi się przyda. Dobra, będzie starczyć na miecz, kilo, wszystko. X, X. Dobra. Ogólnie jedyne, co mi się nie podoba w tym tekstur packu, to są właśnie miecze. Jak byłem młodszy i miałem tego tekstur packa, jak jeszcze grałem na tych serwerach Wojny Gildii Skayena, to jeszcze było nawet spoko, ale po czasie już tak dziecinne się wydaje ta maczeta. Dobra. Łapka. No to na razie pozdrawiam wszystkich. Zostawcie łapkę, subskrypcję. Tak jak mówię, z tego co widziałem, to dużo osób ogląda i nie subskrybuje. Też, no nawet jak wchodzicie na chwilę, stawcie tą łapkę. Będzie mi miło jak zawsze. Dzięki za oglądanie. Cześć.